Witajcie moi drodzy na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób przygotuję kiszone ogórki i je zakonserwuję tak, aby nie zmieniały smaku przez wiele, wiele miesięcy. Szukałam takiego sposobu długi czas i dopiero całkiem niedawno go znalazłam, w związku z tym podzielę się z Wami moją tajemnicą, że nawet w ciepłej piwnicy te ogórki można przechowywać i się nic z nimi nie dzieje. Bo ja miałam taki problem, powiem Wam, że kiedy kisiłam ogórki, e, zanosiłam je do piwnicy i one, no niestety tylko przez dwa miesiące były takie no dobre do jedzenia, natomiast nie dotrwały do wiosny w takim dobrym stanie, bo całkiem były bardzo kwaśne później. Po prostu pod koniec już na wiosnę nadawały się jedynie do zupy ogórkowej, którą doskonale zakwaszały, bo ten proces kwaszenia cały czas trwał, bo moja piwnica jest dość ciepła. W związku z tym znalazłam ten sposób, który Wam tutaj na tym filmiku pokażę, więc oglądajcie do końca, lajkujcie, subskrybujcie i miło spędzajcie czas ze mną w mojej małej kuchni. Ogórki tradycyjnie myjemy, oczyszczamy z pozostałości kwiatów, z ogonków. Marysia postanowiła się włączyć w kiszenie ogórków. Skończyła już swoje zajęcia, w związku z tym pomaga obierać czosnek, a my już tutaj mamy przygotowany koper i chrzan i zaraz będziemy nabijać nasze ogórki do słoików.
Ogórki.
Oczywiście tak ściśle jak się da. Ja używam do zalewy takiej soli kamienną, kamie-, sól kamienna do przetworów. Nawet reklamują, że doskonała jest również do ogórków w szczególności. Ja przygotowuję zwykle trochę więcej wody na zalewę, bo najgorszą rzeczą jest to, jeśli by zabrakło tej zalewy. <laughs> Więc ja przygotowuję trzy litry wody i do trzech litrów wody dodaję dwie i pół łyżki soli. O tak.
Woda, jak widzicie, jest świeżo zagotowana, w związku z tym szybko się nam sól rozpuści w zalewie, a w czasie, gdy będziemy nakładać ogórki do słoików, troszeczkę przestygnie, ale nadal będzie gorąca. I taką gorącą wodą będziemy zalewać ogórki. O matko, ale wielki czosnek Marysia obrała przed chwilą. <laughs> No i do każdego ze słoików wkładamy kawałek kopru. Może być to cały baldaszek, jeśli jest on taki dość mały, to taki cały można włożyć. I do każdego właśnie ze słoików także wkładamy chrzan, na dno jeden, a później jeszcze dołożymy jeszcze jeden chrzan. Także po dwa kawałki, takie dwa piórka chrzanu na każdy słoik. I na dno słoika każdego dwa ząbki czosnku i na górę jeszcze jeden. Także takie przyprawy my używamy. Można dodać jeszcze, moi drodzy, liść porzeczki albo liść dębu, jeżeli ktoś preferuje takie smaki. Natomiast my dzisiaj mamy taką podstawową wersję ogórków. Nasze słoiki już są napełnione, w związku z tym zalewamy zalewą. Jeszcze warto byłoby ją zamieszać przed wlaniem. Kilka ogóreczków mi pozostało, ale to by nie starczyło na cały słoik, więc zjemy je ze smakiem, schrupiemy. Staramy się zalać tak, żeby nie wystawały nam ogórki. Tak przygotowane słoiki pozostawiamy w ciepłym miejscu na pięć sześć dni. Będę Wam e, nagrywała, jak codziennie one wyglądają, jak proces kiszenia przebiega. A dalszą część, co z tymi ukiszonymi już ogórkami trzeba zrobić, to zobaczycie no, za jakiś czas. Wy za chwilkę, a ja za kilka dni.
Witajcie kochani ponownie. Po pięciu dniach nasze ogórki są już ukiszone, więc my dzisiaj Wam zdradzimy tą tajemnicę, jak je zachować na całą zimę bez zmiany, większej zmiany ich smaku. Więc zapraszamy Was dalej do oglądania, do oglądania do końca najlepiej. A my bierzemy się dalej do...
Roboty.
Właśnie tak. Bierzemy ten garnek i najpierw zlewamy całą zalewę z ogórków do tego garnka. Należy uważać, żeby nam ogórki nie wypadły, ale jeżeli są dobrze upchnięte w słoiku, to nie powinny nam się wysmyknąć do tego garnka. Marysiu, proszę, bierz, odkręcaj słoiki i wlewaj do garnka całą zalewę.
Uff.
Co? Mocno zakręcone było, nie? Proszę Cię, możesz wlewać. Tak do końca. Przechyl bardziej słoik. O tak. I nie zakręcaj słoików. O, tutaj jeszcze buzują trochę.
O, to moje ogórki.
Tak, to twoje właśnie, twój słoik zrobiłaś. I jeszcze jeden.
I ogórki.
I drugi, nie? Ja robię, moi drodzy, takie ogórki i też takie, które będą na bieżące spożycie, czyli w ciągu dwóch miesięcy my już je zjemy. I, i te, które są przeznaczone na bieżące spożycie, ich nie pasteryzuję, bo szkoda, ale te będą już na zimę, czyli na dalsze miesiące. I teraz, moi drodzy, ten garnek stawiamy na gaz i zagotowujemy tą całą zalewę. Jeszcze, jeżeli mamy na przykład jakiś y, słoik y, z kiszonych ogórków już skończony, tak jak ja tutaj mam zalewę z tych ogórków, które już zjedliśmy, można jeszcze troszkę wlać tej zalewy Do środka, żeby uzupełnić brak, bo może się okazać, że przez gotowanie ona, ta woda odparuje, a zresztą podczas kiszenia ogórków dużo soku te ogórki puszczają i one wypuszczają tą wodę ze słoików, dlatego warto uzupełnić troszeczkę tą zalewę. I teraz, tak jak powiedziałam, grzejemy tą wodę aż do wrzenia. Jak widzicie, mamy już zagotowaną zalewę i teraz niezwłocznie zalewamy nasze słoiki i zakręcamy zakrętki. Moi drodzy, bardzo ważną rzeczą, jeszcze zanim zalejemy naszą gotującą zalewą nasze słoiki, jest to, żeby dokładnie wytrzeć pokrywki. Także Marysiu, to Twoje zadanie, proszę Cię bardzo. Wytrzyj dokładnie, żeby były suchutkie. Moi drodzy, dzięki takiemu postępowaniu, czyli zalewaniu już ukiszonych ogórków gorącą zalewą, mamy pewność, że nasze słoiczki się zamkną. Dlatego też używałam takich nakrętek twist off, żeby było wiadomo, które słoiki są zamknięte. I jednocześnie przez niepodgrzewanie całości słoików wraz z zawartością, część dobroczynnych składników tych bakterii kwasu mlekowego, które są dobroczynne dla zdrowia, zostają zachowane w tych słoikach, w tych ogórkach właśnie. Więc jest to moim zdaniem doskonały sposób na zatrzymanie procesu kiszenia tych ogórków i jednocześnie na zachowanie pewnej części tych dobroczynnych składników, które są właśnie w tych ogórkach kiszonych. Także polecam ten sposób. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten sposób na kiszone ogórki Wam się spodobał i sami zastosujecie go w praktyce. I jeśli spodobał Ci się ten przepis, to możesz dać łapkę w górę, czy zasubskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem. A my się już z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!
<laughs>